Co sędzia powiedział? Że w związku z tym, że Radek wyciągnął kamerę przed sprawą, dodatkowo adwokat, jego własny obrońca, zrezygnował. Zrezygnował z pomocy i pojechał. Także jedynie ta kobieta została dzięki temu, że ją w jakiś sposób udobruchałem i uspokoiłem tym pokazaniem tego telefonu, że RADO naprawdę nie ma jakichś nagrań. Także można powiedzieć, że strzelił sobie w jakiś sposób w kolano, bo przynajmniej by wiedział, co mówić, co jest dla niego dobre, a co nie. I teraz jak wyglądała sytuacja na sali sądowej. Sędzia jeszcze raz powiedział o tym, aby RADO przeprosił kobietę, która została i pomagała mu na sprawie tłumaczyć. Co jest ciekawe, właśnie, sędzia pytał się RADO, czy RADO pracuje, czy nie. Jeżeli tak, to ile zarabia. No, RADO powiedział, że pracuje jako kitchen porter i również pracuje na car wash, czyli pomocnik kuchenny i na myjni samochodowej, że zarabia łącznie 480 funtów tygodniowo. Sędzia się pytał, ile płacisz za pokój. No, usłyszałem 280. Także nie wydaje mi się, że to jest kwota tygodniowa, może raczej miesięczna, no ale taka odpowiedź padła. Jestem bardzo ciekawy, czy jeżeli ten adwokat zostałby i RADO by go nie nagrywał, czy ta odpowiedź, <clears throat> czy to zeznanie, oczywiście się złapałem za głowę słysząc to, no ale nie jestem pewny, nie jestem adwokatem, czy RADO odpowiedział dobrze, podając, że pracuje, czy lepiej by było dla niego, aby po prostu powiedział prawdę, że nie. Także nie mi to rozkminiać, ale to jest ciekawy temat, może jest jakiś adwokat wśród Was i może ktoś po prostu lepiej się zna. Co w takiej sytuacji by było lepsze dla RADO, powiedzieć prawdę, czy to, co powiedział? Nie wiem. W każdym razie, jak zakończyła się sprawa? Sędzia przez dłuższy czas zastanawiał się i mówił o długości kary więziennej.
Że rozpatruje taką możliwość. Potem zaczął mówić, że ponieważ nie ma swojego adwokata, chciałby mu jakoś pomóc, żeby tam coś odpowiedział na zadane pytania. No, Rado się troszkę rozkręcił, troszkę w innym temacie i go sędzia przystopował. Ale do rzeczy, jaki był wyrok sądu i jak to się zakończyło. A więc sędzia zadecydował na podstawie zarobków Rado, zarządził, aby kwota za zniszczony samochód to było trzykrotne uderzenie kamieniem, pękła szyba i wgniecenie z boku, jakieś wgięcie w masce. Szkodę oszacowano na 1000 funtów. <clears throat> To jeszcze nie koniec. Za dwie poprzednie kradzieże sędzia zadecydował, że ma zapłacić 100 funtów za każdą, czyli 200 funtów za kradzieże i koszty sprawy sądowej 80, czyli totalna zapłata to jest 1280. Po czym rozłożył to w rozsądny sposób do zarobków Rado i stwierdził, że ma płacić 130 funtów miesięcznie. Od dzisiaj, czyli od sprawy, ma 28 dni na uiszczenie pierwszej wpłaty 130 funtów. Jeżeli uda mu się spłacić to wcześniej, to dobrze. Jeżeli natomiast nie udzieli tych opłat, będzie miał poważne konsekwencje i prawdopodobnie grozi mu więzienie. Jeżeli miałby jakikolwiek problem z zapłaceniem, czyli jeżeli nie będzie w stanie w ciągu tych 28 dni udzielić tej pierwszej wpłaty, lepiej dla Radka jest, aby zgłosił to w sądzie, aby poinformował, że nie jest w stanie zapłacić. Jeżeli tego nie zrobi, sędzia powiedział, że ściągnie na niego komornika. Także zabiorą mu wszystko, co ma. I co jeszcze ciekawego? Ja myślę, że ostatnią istotną rzeczą w tej sprawie jest to, że aby w ogóle sprawa się odbyła i Zaczęła, która została zgłoszona tam na policję, to jest to, że Rado musiał podać adres zamieszkania. I oczywiście sędzia się pytał, czy to jest, czy mieszka pod podanym adresem. Oczywiście wspomniał ten adres, który ja zapamiętałem, sprawdziłem i jest to adres Azika, tak, Ariela. Także nie będę podawał. No, Radek nie chciał mi wcześniej tego powiedzieć. Nie wiem, jaki jest po prostu cel, nie wiem, utajenia takiej informacji, która i tak, i tak wyjdzie na jaw, bo gdzieś te dokumenty przyjdą. Także Ariel musi być gotowy, no podejrzewam, że będzie, że do niego przyjdą dokumenty. Pytanie do Ariela jest, no co on z tym zrobi. Także od niego oczekujcie odpowiedzi, bo ja nie wiem, czy da te dokumenty Radkowi, czy po prostu je odeślę. No to już jest pytanie nie do mnie, natomiast no, pamięć mam dobrą i osobiście znam Ariela i byłem u niego, także po prostu porównałem te liczby i wydały mi się ten postcode i tak dalej, to co usłyszałem i wydało mi się znajome, także nic nie zapisywałem na sprawie, wszystko tutaj mówię wam z pamięci, nie było tego aż tak dużo, ale tak to wszystko wygląda. No to tyle. Co zrobi Rado? Jak sobie poradzi teraz w tej sytuacji? Czy po prostu oleje sprawę, czy zacznie płacić, czy zgłosi w sądzie to, jeżeli będzie miał jakieś problemy z płaceniem. Oczywiście nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie powiedzieć, że nawet samemu nie może wpłacić jakiejkolwiek kwoty, jeżeli nie ma konta. Może sąd by to rozpatrzył jakoś pozytywnie, czy na jego korzyść, nie wiem. To już po prostu zostawię Wam. Podałem Wam fakty, nad którymi no, warto się zastanowić, co w tej sytuacji Rado może zrobić. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy.